Jak widzicie już, będzie to bardzo się fajnie działo. Będzie chyba najlepszy odcinek z tego kanału. No to weźcie sobie jakieś przekąski, piciu, no i zaczynamy. Jeju, ta wredna zamrażarka ciągle jeździ, ta lodówka ciągle jeździ. Dobra, zaczynamy. Piszcie w komentarzu, czy też nienawidzicie tej lodówki jeżdżącej. Ej, co? Mam pytanie do wszystkich. Co tu się dzieje? Dlaczego się tak kłócicie? Dzieci, idźcie do mojego domu. Idźcie do mojego domu. A dlaczego? Tam jest spotkanie z Mikołajem. Nie, chodź do nas. Do nas jest spotkanie z pająkiem. Co? No u mnie są super wycinanki świąteczne. Skoro masz czapeczki, to pewnie lubisz święta. Chętnie bym cię ugościła u mnie. No chodź ze mną. Ale do znajomych. Ale to jest atrakcja świąteczna. A poza tym znacie mnie. No znamy cię. No właśnie, to o co tu chodzi? Mam 23 lata, wiecie, jak mam nazwisko, na imię i gdzie mieszkam. Kiedyś przecież się opiekowaliście moim kotem. No, a nas znasz, jesteśmy na ty. Z nią też jestem na ty. Siostry, pomóżcie mi zdecydować. Nie wiem, ja poszłabym do tego świątecznego. No właśnie, Faustyna, kochamy święta. No w sumie Tosia ma rację. No właśnie, chodźmy może najpierw tam, a później tam. Dobra, zdecydowaliśmy, że idziemy najpierw tam, później tam. No to chodźcie najpierw do mnie. No to idziemy najpierw do ciebie, elfko. A później do was pójdziemy. A wy też będziecie oprowadzać? No oczywiście, a u nas będzie zbieranie cukierków. Co? Zbieranie cukierków? Przecież Hania, wiesz, na co to się kończy. Przecież Stasiu miał zatrucie przez te cukiereczki od was. Skąd wiesz? Może to nie od nas. Mhm, to nie od was. No ale to nie od nas. My nie rozdajemy zatrutych cukierków. No to idziecie, elfki? Tak, idziemy. Witam was, dzieciaczki. Razem z kolegą na was strasznie czekaliśmy, aż odwiedzicie nas. Przecież nas nie znacie. Znamy, przecież Mikołaj co chwilę na was patrzy z nieba. No wiecie. Przecież Mikołaj mieszka w Laponii. No właśnie, to jest na biegunie. Na biegunie? No tak, na biegunie północnym. Chyba. No dobra, nie musicie nas oszukiwać. Kto się przebrał za Mikołaja? I kto się przebrał?
Dobra, najpierw może chodźmy sobie popatrzeć na fajne wykładanki. No fajne rzeczy, co zrobiliście. Co to są za rzeczy? No możecie zrobić jakiś prezent dla bliskich, jakiś sweterek. Ja lubię druty. No to zróbmy sweterki może. Elfko, tak? Ja bym zrobiła dla mojej siostry, która najbardziej mnie lubi, nazywa się Hania. Jaki najbardziej będzie lubić? Taki prezent, Rudolf, choinka z bałwankiem czy z pierniczkiem? Słuchaj, a jak uważasz? Z bałwankiem. Ona lubi bałwanki. No to z bałwankiem zrób, kochana. Dobra. Kiedy już macie gotowy prezent, kładziemy go na tą tutaj maszynę z prezencikiem i patrzcie, już gotowe. Dobra, dziewczynki, pokażcie, co umiecie zrobić. To dla ciebie, Hania. O, dzięki. A możemy przejść trochę dalej? No to chodźmy na zdjęcia, a później pogadamy sobie z Mikołajem. Znaczy my będziemy przyjmować inne dzieci, które będą chciały. No dobrze, no to się ustawcie, jak tam chcecie. Ja bym ci, dziewczynko, postanowiła tak o zrobić. Ładnie wyglądasz. Dobra. Ość, nasza budka się troszeczkę popsuła, no wiecie, jak to jest. Dobra, to jest taka rozkładana. Zróbcie sobie na nowo zdjęcie. No dobrze, chodź, Tosia. No już idę. No i macie piękne zdjęcie. Zrobię dla Faustyny. Dla Faustyny? No a dla kogoż? To jest moja siostra. No moja też nie, żebyś nie zapomniała. Dzieci, a wam nie jest gorąco? Może się zbierzcie. No nam jest trochę gorąco. Mhm. Czemu wy dwie bez kurtek, nie jest wam zimno? A ty jeszcze w takiej spódniczce? Oj, chyba ktoś nie chce dostać w tym roku prezentu od Mikołaja. Nie no, to dlatego, że... Pani zdradzi mojego sekretu. I jaki sekret? Jestem inna. Ja nie czuję zimna, gorąca, mam supermoc, umiem się teleportować i inne super rzeczy. Dobra, idziemy do Mikołaja, dzieciaczki. A gdzie jest twój kolega? On poleciał teraz na biegun z Wojtkiem. Jakim Wojtkiem? Takim reniferem. No dobra. Wow.
Nie ma więcej krzesełek, ale no usiądźcie. Dobrze. Ho, ho, ho. Czy każdy był tutaj grzeczny w tym roku? Dobrze, ho, ho, ho. Kto chce się przywitać z moim Rudolfem? To jest Rudolf? Ej, ona serio w to wierzy? Nie no, niech mają, nie psuj im tego. Mają dopiero 9 lat. Jak 9? 9 w pierwszej klasie! Dobra, no. Ale to nie zrozumiesz, że my jesteśmy zrozum. One są dopiero w trzeciej klasie. Czy któryś tam. No, one są w trzeciej klasie, a my jesteśmy w szóstej. No to zobacz, 3 lata różnicy. Jesteś już w czwartej. Tak, on jest w czwartej. No daj im się nacieszyć, póki są małe. <laughs> No, mogę pogłaskać Rudolfa? Nie, ja pierwsza. Ho, ho, ho. A wy dwie nie chcecie pogłaskać Rudolfa? Nie. Ho, ho, ho. Masz taką samą czapkę jak ja. Ho, ho, ho. Czemu pan na wszystko mówi ho, ho, ho? No bo chcę mówić ho, ho, ho. Dobra, w prezencie dostaniecie ode mnie super cukiereczki, a ty trzymaj laskę cukrową. Ty trzymaj tego dropsa. Trzymaj dropsa, a ty laskę cukrową. Zjadajcie, dzieciaczki. To nie jest otrute, jak dawają na ten Halloween. Ja uważam, że Halloween jest fajny. Tak, a jak wam wsadzają gwoździe do cukierków? Gwoździe? No a co, wy nie trafiliście? No, kiedyś było zatrucie. O, nawet na tej ulicy było zatrucie takiego chłopczyka. To nasz brat. Taki mały blondas? Tak, to nasz braciszek. Ho, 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 widziałem go z nieba, jaki był grzeczny i odważny. A propos, widzowie, daliście lajki, by go uleczyć? Sprawdzę. I może jeszcze dostaniecie w tym roku jakiś prezent. Dobra, i cofajcie się na tamten odcinek. Staś Halloween. No to cofajcie się, oglądajcie, zostawcie lajki, bo Stasiu może być do tej pory chory, tylko tego nie widać. Może być też chory psychicznie. Dobra. Hu, hu, hu. Chcecie się napić herbatki mikołajówskiej? Mogę z Rudolfem? Uhuhu, oczywiście, dzieci, bierzcie jak chcecie. Ja wezmę z Mikołajem, ja lubię pana Mikołaja. A ja też wezmę z Mikołajem. Ty, ja z Rudolfem.
Hu, hu, hu. Znacie taką bajkę, gdzie są cztery siostry? Dwie takie mniejsze, dwie takie starsze, tak jak wy. Jedna taka bardziej, najbardziej odpowiedzialna, a druga taka ze starszych, taka jakby śmieszkowata. Znacie ten film? Oj, piękny film. No znamy, znamy. No tak, znamy, znamy. Ej, znamy go. Nie, nie znamy. Hu, hu, hu. Piliśmy, ile można pić kakałko. Uhuhu, macie ochotę na wigilijne szyszunie? Nie, tyle na Wigilii zjedliśmy szyszek. To ty wszystkie opędzlowałaś i dla nas nie było. No właśnie, ja zjadłam tylko dwie, a ja trzy, a ja jedną. A ty? 20. Ile to ty lubisz szyszunie? Nie, no damy wam miseczkę, jeśli chcecie szyszuniek. Ja tam tak, to niezbyt szyszunie, to takie lubicie, to dam szyszunie. No ale nasza mama pracuje w takim polu i tam hodują takie szyszunie. I mamy drzewko szyszuniowe, więc mama je tam robi szyszunie. Oho, to bardzo dobrze. Dobra, teraz idziemy pogadać z następnymi dziećmi. A po co tyle tu drewna? No, żeby rozpalić. Oj, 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 jeszcze śpiewać kolendy przy kominku. Zapomniałem. No to jaką kolendę znacie? Merry Christmas, Merry Christmas and Merry. Przybyli do Betlejem pasterze. Narodził się Jezusek. O, to dużo kolęd znacie. A ty co znasz? Ringa, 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 ri. Ringa, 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 ri. O, co to za kolenda? Merry Christmas po hinduisku. Pan powinien znać takie rzeczy. O, chyba nam internet. Oj, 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 internet nam wysiada. O, to szkoda. Dobra, idźcie już, dzieciaki, gdzie tam musicie. Pa, pa. Bez internetu człowiek nie umie przetrwać. No, pan ma rację. Znaczy, pan Mikołaj. No to idźcie, gdzie tam musicie. No ja nas teleportuję. Tele co? Teleportuję. Nie no, ja wam dam Rudolfa. Rudolf, przyjdź tu.
Chcecie Rudolfa mojego pięknego? Ej, to jest pies, to jest pies. Nie, to nie jest piesek. Elfy mają bardzo super, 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 super wrażliwy słuch. To nie jest żaden piesek, to jest Rudolf. Każdy, kto tu przychodzi, mówi, że to jest piesek. Nie widzicie, że to jest piękny, mały Rudolf. Dobra, idźcie już, dzieciaczki. Och, wreszcie przyszłyście. Dobra, bierzcie koszyczki. Niestety są tylko dwa, więc podzielcie się na pary. Idziemy zbierać cukierki. A gdzie jest ta twoja siostra? Jaka moja siostra? Masz siostrę? No mam, ona jest przy wejściu. Nie widzieliście? My tu musimy się tu teleportować. No dobrze, no to pukamy. Czekajcie. Ding dong, ding dong. Czekajcie. Odejdźcie, dzieciaczki. Ale dziwny ten dom. No właśnie. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Szły. Chcecie cukiereczki? Pewnie, bo jest październik, więc oczywiście, że chcecie. No dobrze. No to pani mi da cukierka. Proszę, dzieci. Teraz wasza dwójka. No fajne są słodycze, proszę pani. A mogę ja? Oczywiście. Ale ja przy następnym domu. No dobra. Czy pani da mi cukierka? <gasps> A my mamy trzy. Ej, to nie fair. Czy pani... Ej, Żaneta, dasz mi? Tak, dam ci jednego. Ale jednego tylko. Dobra, to mi daj. Trzymaj ode mnie. No ej, przecież ciebie mamy więcej. One mają więcej. Dobra, ja już znikam do mojego świetnego domku. Pa, pa, pa. Super, że mamy zbieranie cukierków. A one nie są przypadkiem otrute? Nie są. Przecież znasz mnie. Jestem Żaneta. Ja nie daję okrutnych. No. Ej, to jest taka, ta, no to. Dobra, pukamy. Du, du, du. Albo dzwonimy. Du, du, du. Du, du, du. Du, du, du.
Słodki, przebrany za zombie, tylko że jeszcze nie po przemianie. O, jakie słodziutkie dzieciaczki. Ja już ci daję słodycze. Trzymaj, kochaniutka.
Teraz ej, daj mi! Dobra, trzymaj.
Uuu, kochaniutka, ja ci dam cukiereczkę. Trzymaj.
A mogę więcej?
No dobra, skoro to twoje koleżanki mają
więcej. Jeszcze.
No ale to też dla innych dzieci halloweenowych. To ja już wracam do mojego domu.
Dobra, dzieci, zostawcie te koszyczki. Idziemy na trochę czarowania. Czarowanie, lubię czary. No ja też, a zwłaszcza jednorożce. Ale tu mówimy o babajagach. Patrzcie, mamy taki super proszek od mojej siostry. Dobra, kto chce wymieszać, kto chce dolać, a kto chce powiedzieć zaklęcie. Ja mogę pomieszać, ja mogę wsypać. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, najpierw jest mieszanie. Nie, wsypanie, mieszanie, mieszanie, nie. Mieszanie, wsypięcie, mieszanie i zaklęcie. Nie. Nie, już nie wiem. Nie, czekajcie. Mieszanie, pyłek, mieszanie, zaklęcie. Zaklęcie? Co to za zaklęcie? A to wy się już dowiecie. Dobra, to kto chce mieszać? Ja mogę pomieszać w pierwszej turze. Ale ciężkie. A co z tego wyjdzie? Uuu, ale to się mieni. No i będzie malowanie buziek. Malowanie buziek? Co? Oh my god, OMG. Co to jest OMG? Jest... Dobra, już jest wymieszane. Dobra, kto chce teraz dosypać? Ja mogę dosypywać. Ej, nie, nie, nie bierz tego do buźki, okej? Dobra, dobra, nie będę brała, nie będę brała. Poczekajcie. Już. Teraz trzeba wymieszać. I która z was teraz będzie mieszała? No to ja będę. A moja siostra będzie mieć zaklęcie. Dobra, zaklęcie jest bardzo proste. Czary mary. Pokus pokus. Nie. Pokus pokus, czary mary. Twoja stara to jest stary? Nie! Co to jest za jakaś odpowiedź? Wymieszane. Dobra, powiedz. Czary mary. Pokus pokus. Żabinius to jest puś. No dobra. Czary mary. Pokus pokus. Żabi coś tam. Puś. Co ty zrobiłaś? Dobra, nieważne. Teraz przekąski. Później będzie malowanie buziek. Chyba że chcecie malowanie buziek. Bo mamy różne kolory. A ile? 4. No to chcecie coś po jakiejś babeczy czy coś? Nie. No to malowanie buziek. Kto by chciał być zielonym, fajnym zombie? Zielonym? Ja chcę być zielona. To usiądź. Dobra, poczekajcie chwileczkę. A co to jest tam takie wielkie coś? Czemu to są jest pełno świec? Dlatego, że to jest granica naszego pająka. Dzieciaczki.
Siedź cicho. Małe pajączki się boją. Teraz ostrożnie przejdźcie. Hup! Kto tak umie wysoko skakać? Moja siostra. A. Hup, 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 hup. Hup. Chwila, mogę przejść? Cię to nie parzy? Hup. Nie umiem też tak wysoko. Nie umiem. Hup. <laughs> No ja też to nie umiem. O czym chcecie ze sieciowym królem pogadać? Nie jesteś sieciowym królem. Zrób sieć. Sieć. No dobra, myślę, że jakieś konkretnie... Ja się boję. Aleksa, ja się boję. Ja też się boję, Tosia. Dziewczyny, nie bójcie się, że to jest jakiś ten. Przecież on, wiecie, dlaczego on jest taki? Dlatego, że on ma pod kostiumem pełno tego. Widzicie, tam wystaje mu z tyłka. No, wystaje. Ale my się boimy. Nie bójcie się, dziewczyny. No to nie wiem, zrób coś ciekawego. Co pająki umiem robić? Czekajcie, powieszę moich kumpli tylko. Po co robić to pajęczyn? Przecież... <coughs> Dziewczynko, dzieci, to coś się... Ej, ta dziewczynka chyba się dusi. Pomoc? Wzywajcie karetkę. Moja siostra się dusi. Spokojnie, spokojnie, zaraz ją zabiorą. Ona się dusi. Usiądź z panem pająkiem. Dziewczynko, uspokój się. Musicie stąd wyjść. Nie wiem, może wasza siostra coś się dzieje. Na pewno nie. Czemu tak kaszlesz, dziewczynko? Nie wiem. Dzieci, wyjdźcie stąd natychmiast, zanim się tu udusicie.
Wyjdźcie stąd. Ja mam teleportery 6. No to się teleportujcie stąd. Nie wiem, idźcie do siostry do szpitala. No najlepiej. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcineczku. Jak widzicie, miał niezbyt dużo. No, był ciekawy dość. O, i piszcie w komentarzu oczywiście, co wolicie, Halloween czy święta. Czyli Mikołajki napiszcie, albo gwiazdka, jak kto woli. Ja osobiście wolę gwiazdkę. Ale uważajcie serio na te cukierki halloweenowe. No. Dopiero za rok będą, no ale cóż, to nie aż tak za rok, za rok i 2 miesiące chyba, prawie. Nie, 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 nie. Ach, no trudno, już tam się nie liczmy. Dobra, jeśli napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało. Nowe pomysły oczywiście. A jeśli chodzicie ze mną do klasy, to mówcie mi osobiście. No dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, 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 patki.